Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy takie zadanko. Układ ten opisuje w układzie współrzędnych na płaszczyźnie. Zbiór pusty, dokładnie jeden punkt, dokładnie dwa różne punkty, zbiór nieskończony. No to musimy rozwiązać to. Pierwsze co zrobimy, hmm, pierwsze tutaj pomnożymy razy dwa. Wszystko. Czyli będziemy mieć dwa x minus dwa y równa się sześć. A tu będzie, yy, tak jak było, dwa x plus pół y równa się cztery. I tu reduction dwa x minus dwa x zero minus dwa y odjąć pół jest minus dwa i pół y. I tak, sześć minus cztery to jest dwa. Dzielimy obie strony na minus dwa i pół. Czyli otrzymamy y równy dwa na minus dwa i pół. Czyli to będzie jakieś przez cztery. Minus tu będzie dziesięć, a to razy cztery osiem. osiem dziesiątych na minusie. Dobra. I teraz tak, jak mamy tu minus osiem dziesiątych na y, czyli do pierwszego podstawimy, będzie dwa x minus dwa razy minus osiem dziesiątych równa się sześć. Dobra, wtedy gdy dwa x, tu będzie plus szesnaście dziesiątych równa się sześć, czyli dwa x, to sobie zaznaczę. O, przepraszam najmocniej. sześć to będzie sześćdziesiąt dziesiątych. Odejmujemy szesnaście dziesiątych. W ten sposób mamy, że dwa x równa się czterdzieści cztery dziesiąte. Dzielimy na dwa, no to x będzie dwadzieścia dwie dziesiąte, czyli x inaczej dwa przecinek dwa, a y był minus zero przecinek osiem, czyli to będzie, znaczy osiem dziesiątych, czyli minus zero przecinek osiem. I mamy parę liczb, która spełnia ten układ. Eee, I prawidłową odpowiedzią będzie dokładnie jeden punkt. Bo mamy jeden konkretny punkt o współrzędnych, który spełnia ten układ właśnie równań. W tym odcinku to tyle. Zapraszam, e, dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film Ci się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Zachęcam Was również do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie do końca. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz prężniej rozwija. Na każdy komentarz z chęcią Wam odpiszę, ale możecie też napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.